Debata poranka.
Witam Państwa w ostatniej pół godzinie naszego wspólnego poranka, a naszymi gośćmi w debacie są Miłosz Lodowski, publicysta. Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie Pani redaktor.
Marek Wróbel, prezes Fundacji Republikańskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Michał...
Mam kłopoty techniczne.
Miejmy nadzieję, że będziemy się mogli słyszeć. I Michał Piękoś, Trybuna. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor i witam radiosłuchaczy.
I zaczniemy od wypowiedzi jednej z polityk Platformy Obywatelskiej, dość zaskakującej, która uważa, że cały rząd powinien się podać do dymisji, ponieważ do tej pory nie wyjaśnił, co się tak naprawdę stało w Odrze. Dlaczego mówię zaskakującą? Ponieważ wcześniej słyszeliśmy, był serial na temat rtęci. Kiedy rtęci nie stwierdzono i pojawiły się informacje o katastrofie hydrologicznej w Europie, o wysychaniu Renu, w tej chwili jest żądanie dymisji całego rządu. Czy zasadne? Miłosz Lodowski.
Ja myślę, że wszystkie rządy teraźniejsze i przyszłe powinny tak zawczasu się podać do dymisji.
Ale mówiąc na poważnie?
Skoro jest takie żądanie. Nie, mówiąc poważnie, no to ja zastanawiam się, kto odpowie za tą sytuację, gdy okaże się, że to jest na przykład jakaś inna przyczyna niż zawiniona przez zaniedbania.
Ale właśnie dlatego opowiedziałam, ponieważ w tej chwili mamy doniesienia dotyczące katastrofy hydrologicznej. Gazeta Wyborcza pisze o katastrofalnej sytuacji w Renie, gdzie eksperci już mówią o tym, że będą ogromne ilości ściętych ryb, że susza powoduje dramatyczne skutki, jeżeli chodzi o hydrologię i nie tylko, zresztą ale tutaj się skupiam na hydrologii i stąd moje pytanie. No, sytuacja dochodzi do dość paradoksalnej. Eksperci zwracają uwagę, na przykład pan doktor Tomasz Herudziński, socjolog z SGGW, mówił, że tego typu zaostrzenie retoryki nie służy opozycji. Pytanie, czy rzeczywiście powinny być kolejne dymisje, czy nie?
Nie no, traktujmy się poważnie po prostu i obywateli także, więc histeria to nie powinna być główna metoda z działań politycznych w kraju. Jeśli pojawia się jakiś problem, to powinniśmy go próbować wspólnie rozwiązać. I to powinna być naczelna zasada polityki.
I to samo pytanie do Marka Wróbla, prezes Fundacji Republikańskiej. To Michał Piękoś, ponieważ są kłopoty techniczne z panem redaktorem Wróblem.
Tak, no niewątpliwie tutaj dochodzi do pewnego rodzaju już rozgrywki politycznej pomiędzy partiami i aktorami tymi politycznymi. I tutaj no, tego typu żądania dymisji są oczywiście sprawą typową dla opozycji. Opozycja w takim wypadku tego typu żądania musi kierować. Natomiast no, całe rozwiązanie sprawy opiera się teraz o pracę prokuratury i to będziemy z bliska obserwować ich działania i to leży właśnie po stronie prokuratury odpowiedzialność za wyjaśnienie tej sprawy. Także no, polityczne targi, polityczne gry oczywiście będą się odbywały w tle tego, no szczególnie, że tutaj kontrowersje są po wielu stronach. Po jednej stronie mamy te opóźnienia i te rodzaju niedociągnięcia i zwłokę ze strony różnych instytucji rządowych oraz rządu. A z drugiej strony mamy na przykład panią Polak, która mówiła, że tam Niemcy wykryli jakąś rtęć, która zatruła rzekę, co się okazało być nie do końca prawdą. Także no w związku z tym oczywiście ten polityczny festiwal w tle tego będzie się odbywał. No ale my tymczasem musimy czekać na fakty i na jakieś konkretne rozwiązanie tej sprawy. No a to rozwiązanie prawdopodobnie nie pojawi się właśnie ze strony polityków.
Czy powinny być rzeczywiście kolejne dymisje, czy kolejne powinny być konsekwencje wyciągnięte? Tylko przypomnę, że oprócz tego, co mówi pan redaktor Piękoś, również są przekazane próbki do europejskich laboratoriów. Niemieckie i polskie laboratoria nie wykazały obecności rtęci. Marek Wróbel.
O, już jestem. Przepraszam, miałem kłopoty techniczne chyba po mojej stronie.
Kłopoty są dzisiaj, tak, kłopoty są techniczne dzisiaj nie tylko u pana, ale dajemy radę.
Tak. <laughs> No, czy powinny być kolejne dymisje? Ja nawet nie zupełnie jestem przekonany co do tego, czy te, które nastąpiły, powinny mieć miejsce, dlatego że tutaj no, niezależnie od tego, czy i jak polskie służby, czy wody polskie coś opóźniły, skrewiły, tak naprawdę nie wiemy nadal, co się stało, czy w ogóle było jakieś zatrucie. W związku z tym dymisje, no cóż, były, wydaje się, że te decyzje były podjęte z powodu oczekiwania opinii publicznej, bardziej niż rzeczywistych win czy zaniedbań. W związku z tym, no wprawdzie pan premier tłumaczył, że zdymisjonował obydwu panów z powodu no, opóźnienia przekazywania informacji, no ale jednak No, nacisk polityczny ze strony opozycji, mediów, opinii publicznej był potężny w tych pierwszych godzinach, pierwszych dniach. W związku z tym w sprawie następnych konsekwencji personalnych ja bym się tutaj naprawdę bardzo poważnie zastanowił, przede wszystkim skupił uwagę na wyjaśnieniu przyczyn. Nie wiemy, co się stało,
Nie wiemy, trwają badania w laboratoriach, jak już mówiłam, nie tylko polskich, ale również europejskich.
więc wyrzucanie kogokolwiek chyba byłoby nie na miejscu, zwłaszcza że ciśnienie polityczne czy taka panika wręcz, czy histeria no, w ostatnich dwóch dobach zelżało.
Jeżeli chodzi o ciśnienie polityczne, o którym pan mówi, to również chciałam panów zapytać o skutki oddziaływania na wyborców, na obywateli fake newsów, bo z jednej strony mamy Odrę, rtęć, której nie było, dziennikarze, którzy są już w Szczecinie, co niektórzy w oczekiwaniu na tę rtęć, jak sobie dworują na Twitterze, co niektórzy. Mamy również informację o tym, że ma być Belwederska zamieniona na ulicę Stefana Bandery, co jest, okazuje się kolejnym fake newsem. Tych fake newsów jest bardzo dużo. Socjologowie mówią wyraźnie, wyporność i odporność na fake newsy jest jednak ograniczona. Jednak ta retoryka będzie się zaostrzała, im bliżej wyborów, to będzie ostrzejsza. Czy rzeczywiście Polacy już są na tyle odporni, że nie będą reagować, czy jednak tego typu pomysł na kampanię, na zdobycie głosów wyborczych będzie skuteczny? Miłosz Lodowski. Zaczynamy.
Jeśli miarą skuteczności jest właśnie próba zaczacenia,
Jeszcze, przepraszam, jeszcze kolejny fake news, który ostatnio się pojawił. Chodzi oczywiście o podręcznik profesora Roszkowskiego do hitu, do nowego przedmiotu, który spowodował, że bardzo dużo osób już przeczytało ten podręcznik i nauczyciele, i uczniowie. Natomiast powstają różnego rodzaju inicjatywy, które mają zablokować ten przedmiot i podręcznik, a z drugiej strony pojawiają się właśnie fake newsy, co się w tym podręczniku znajduje. I wracam do mojego pytania, jeżeli chodzi o wyporność i odporność wyborców.
no właśnie wracając, to znaczy jeśli miarą odporności ludzkiej jest możliwość przyswajania wszystkiego jak leci, bez jakiejkolwiek analizy, to tego typu metoda być może spowoduje, że Polacy w końcu wyłączą media, bo to tak wszystko ku temu zmierzać, że całkowicie Trzeba się odizolować od przestrzeni medialnej, żeby zacząć normalnie funkcjonować, bo inaczej jest duży problem z uspokojeniem i takim racjonalnym podejściem do rzeczywistości. Ja rozumiem tutaj pewnego rodzaju ironię pani redaktor, która powiedziała, że trzeba było przeczytać ten podręcznik i tak dużo osób to uczyniło pod wpływem właśnie pewnego rodzaju spinu, który pojawił się w przestrzeni publicznej, ale czytając bardzo wiele wypowiedzi, mam wrażenie, że właśnie nikt tego nie czyta. Tylko niektórzy powielają jakiś taki agregator informacji pierwotnej, wszystkie te informacje, które się pojawiają następne i na podstawie tego wyrabiają sobie opinię. Ale nikt nie przeczytał tego podręcznika. I tworzą się takie kolejne mity na temat treści i one są wyposażone także w masę złej woli i to wszystko tworzy taką niemiłosierną i niemożliwą do przyswojenia pulpę.
Ostatnie sondaże pokazały przepływ, to można wręcz matematycznie odczytać, przepływ pomiędzy ruchem Szymona Hołowni a Platformą Obywatelską, że rośnie Platforma, maleje Szymon Hołownia. I teraz, czy to będzie rzeczywiście trend, który się będzie utrzymywał, czy ta retoryka Donalda Tuska agresywna, która jest obliczona na konflikt, przyniesie efekty? Marek Wróbel. I posługiwanie się fake newsami oczywiście to też.
No to okej, no to zależy tak naprawdę od tego, czy Donald Tusk i Platforma przeholuje. Ruch Szymona Hołowni to była reakcja, to znaczy poparcie dla niego, bo sam ruch, sama formacja Szymona Hołowni, skąd się wzięła i czym była, to jest, można powiedzieć, odrębny temat. Natomiast wysokie poparcie dla tej formacji było reakcją na pewne niedostatki Platformy, czyli popierali Polskę 2050 ci wyborcy, którzy wprawdzie zgadzali się z Platformą, czy mieli takie europejsko-liberalne poglądy, ale nie zgadzali się z taktyką, z praktyką Platformy. Po powrocie Donalda Tuska oczywiście ten już minęła rocznica miesiąc temu mniej więcej, pamiętajmy, ten trend zaczął się nieco odwracać, dlatego że Donald Tusk podjął pewne inicjatywy, pewną aktywność. I wyborcom euroliberalnym przywrócił jakiś fragment, ułamek nadziei. I teraz pytanie, czy Donald Tusk, który w tej chwili zachowuje się no jak taki, no nie, może to nie jest eleganckie słowo, ale bardziej jak internetowy troll niż jak polityk, przywódca, który kieruje swoją formację w jakimś tam, ku jakiemuś tam celowi. Pytanie, czy przegrzeje, oczywiście w oczach tego elektoratu, nie mówię o innych, prawda? Nie mówię o konserwatystach czy elektoracie czysto lewicowym, czy narodowym. Pytanie, czy przeholuje, czy przegrzeje? Jeśli tak, to odpływ od Hołowni powinien się zatrzymać, dlatego że Hołownia cały czas trzyma tę linię Platformy tylko bez Tuska, bez błędów Platformy i bez historii Platformy. Więc tutaj to zależy tak naprawdę od samego Tuska i samych działaczy Platformy, więc tutaj trudno wyrokować. Jakiś tam poziom poparcia Hołownia na pewno utrzyma.
Czy utrzyma ten poziom pozwalający przekroczyć mu próg wyborczy i wejście do parlamentu, to się okaże. Natomiast ten poziom eskalacji konfliktu no, jest coraz wyższy i czy rzeczywiście będzie służył Donaldowi Tuskowi, czy będzie tak, jak mówi chociażby pan doktor Rudziński, że wyborca już będzie tak tym zmęczony, że odpłynie.
No właśnie.
Jak pan uważa? To pytanie do pana Michała Piękosia, Dziennik Trybuna.
Pani redaktor, szanowni radiosłuchacze, jeżeli chodzi o te przepływy między Hołownią a Platformą Obywatelską, no to z punktu widzenia wyborcy i interesu wyborcy, to jest na dobrą sprawę mieszanie w szklance herbaty, no ale od tego ciągłego mieszania ta herbata nie staje się słodsza i te przepływy są, one rzeczywiście istnieją, ale jeżeli spojrzymy na skład partii Szymona Hołowni, to zobaczymy, że znaczna większość istotnych aktywistów i polityków partii Polska 2050 to są politycy Platformy Obywatelskiej. No, Szymon Hołownia próbował zrobić ten sam trik, który zrobił Donald Tusk na początku lat 2000, kiedy przeistoczył Unię Wolności Platformę Obywatelską i zabrał im w ten sposób elektorat i stworzył sobie nową partię podporządkowaną sobie. No coś podobnego próbował zrobić Szymon Hołownia, jakby tworząc taką nową Platformę Obywatelską. No ale to bardzo szybko się okazało tym razem, coś, czego wyborcy być może nie zauważyli wtedy, kiedy Unia Wolności upadała, no że to się na dobrą sprawę Platformy Obywatelskiej niczym nie różni. Też Szymon Hołownia popełnił sporo błędów, biorąc na pierwszą linię wielu takich bardzo rozpoznawalnych polityków Platformy Obywatelskiej czy Nowoczesnej, byłych samorządowców, nawet marszałków Platformy. Więc tu mamy takie przepływy z Platformy do Platformy bis. Jeszcze słowem chciałem skomentować tą sprawę tych fake newsów. No tutaj potrzebujemy rozwiązania systemowego, bez tego nie damy sobie rady. Głównie fake newsy są rozpowszechniane na platformach cyfrowych, głównie na Facebooku. I tutaj, jeżeli jako rządy, i tutaj mówię szerzej o Unii Europejskiej, nie zaczniemy sprawować realnej kontroli nad tymi gigantami cyfrowymi, tak długo te fejki będą się szerzyły, bo oczywiście w interesie firm jest to, żeby ludzie jak najwięcej klikali, żeby byli jak najbardziej zaangażowani w treści. I oczywiście najbardziej angażują treści, które są takie najbardziej emocjonalne, najbardziej kontrowersyjne, które gdzieś tam ludzi wzburzają, a to są najczęściej właśnie treści fejkowe. Także tutaj potrzebna jest ścisła i taka dogłębna kontrola państwa czy Unii Europejskiej nad tym, co robi Facebook. Bo nie mamy tutaj wbrew pozorom, to nie ma nic wspólnego z jakimkolwiek wolnym rynkiem. Facebook jest olbrzymim monopolistą, który zawładnął tą przestrzenią i tym rynkiem.
Ale ja tutaj wejdę w słowo panu. Czy to nie będzie, panie redaktorze, odebrane jako kneblowanie mediów? Bo wszelka kontrola mediów, nawet taka, o której pan mówi, no, będzie odebrana jako próba zdławienia wolności mediów. Króciutko proszę powiedzieć.
No właśnie. Tylko że Facebook nie jest na dobrą sprawę medium. On jest takim agregatorem, który podsyła nam różnego typu informacje i robi to w sposób, który promuje treści, które są nieprawdziwe. Jeżeli widzieliśmy na przykładzie chociażby wyborów w Stanach Zjednoczonych, gdzie tam faktycznie te fake newsy odgrywały i niestety cały czas odgrywają bardzo ważną rolę. I dopóki się tym nie zajmiemy i nie stworzymy pewnych systemowych rozwiązań, żeby się zająć tymi cyfrowymi gigantami, żeby zacząć to kontrolować, będziemy mieli tego typu problemy.
To samo pytanie do pana Miłosza Lodowskiego. Czy próba kontroli Facebooka przez rząd, czy przez instytucje rządowe nie będzie odebrana, czy też mediów społecznościowych jako próba ograniczenia wolności słowa?
Ale przecież właśnie Facebook korzysta z tego, że nie jest medium, bo nie podlega pewnym regulacjom, którym media podlegają i tak się tłumaczył, że właśnie jest agregatorem informacji skądinąd zaciąganych, a nie, że generuje własne informacje. Tylko to go broni przed pewnymi regulacjami, które obowiązują media w Stanach Zjednoczonych, więc to zdecydujmy się, czy to jest medium, czy nie.
Ale dobrze, czy takie regulacje powinny być w Polsce wprowadzone, panie redaktorze?
Przede wszystkim Wszystkie rzeczy, które dzieją się na Facebooku, powinny być regulowane polskim prawem. Nie może być tak, że obywatel, żeby szukać sprawiedliwości, będzie się zgłaszał do sądu Kalifornii. Jeśli coś korzysta z przestrzeni polskiej, z polskich obywateli i tutaj sprzedaje swoje usługi, to powinien podlegać polskiemu prawu po prostu. Więc poza tym kolejną rzeczą jest to, że po prostu w wielkich korporacjach, takie jak Facebook, powinny być opodatkowane, jeśli czerpią korzyści na terenie Rzeczypospolitej. I od tego powinny się zacząć wszystkie działania wobec tego typu mediów.
I to samo pytanie do Marka Wróbla.
No, oczywiście, że tutaj najważniejszym problemem jest jurysdykcja, czyli czy treści umieszczane na ponadnarodowych platformach, to znaczy jakieś konflikty czy roszczenia związane z tymi treściami, czy są rozstrzygane przez polskie sądy, czy nie są. I oczywiście powinny być jak najbardziej, dlatego że te treści oddziaływują w Polsce. Oczywiście to jest problem internetu, że krótko mówiąc nie wiadomo, gdzie on jest, natomiast to powinno być w ten sposób rozwiązane. Natomiast co do kontroli treści, to oczywiście, że może być to wszystko i będzie, i nawet powiem po części słusznie postrzegane jako kontrola czy cenzura. A poza tym, no cóż, realizowalność takich działań, czyli realność, egzekwowalność tego jest wątpliwa. Dlatego tutaj ja bym bardzo postawił na fact-checking. Dodatkowo, poza oczywiście kwestią jurysdykcji, opodatkowania, to tutaj moim zdaniem wyjściem jest fact-checking. Takich serwisów fact-checkingowych najróżniejszych działa już trochę. Nawet jeśli niektóre się mylą albo są w jakiś sposób stronnicze, to i tak wykonują pewną robotę. I to no, tutaj trzeba działać również oddziaływać na odbiorcę, a nie tylko na nadawcę lub na kanał.
Ostatnie króciutkie pytanie, bo już mamy półtorej minuty do zakończenia programu. Dzisiaj najprawdopodobniej będzie debata w Unii Europejskiej odnośnie ograniczenia wiz dla Rosjan, właściwie zakaz wjazdu obywateli rosyjskich na teren Unii Europejskiej.
Tuż przed tą debatą, która ma być z inicjatywy Polski, będzie ją, tą inicjatywę podjął Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych, profesor Wawrzyk, wiceminister spraw zagranicznych, będzie to przedstawiał. Pojawia się fake news, o którym rozmawiamy, czyli zamiana ulicy Belwederskiej na ulicę Stefana Bandery. Nieprzypadkowa korelacja zdarzeń i pytanie, czy uda się zdobyć jedność Unii Europejskiej. Przypomnijmy, że Niemcy i Francja są przeciwne, żeby obywatele rosyjscy mieli zakaz wjazdu na teren Unii Europejskiej. Miłosz Lodowski. 30 sekund.
No ja mam nadzieję, że się uda. To znaczy, nie wyobrażam sobie sytuacji, w której obywatele państwa terrorystycznego są obdarzani prawem wjazdu do Unii Europejskiej i w związku z tym mogą wpływać na poziom bezpieczeństwa publicznego w krajach Unii Europejskiej.
Marek Wróbel.
No ja tutaj mam pewne wątpliwości, bo co innego debata w Parlamencie Europejskim, a co innego realna decyzja Unii. No, Francja i Niemcy <laughs> są w stanie to zablokować.
I 15 sekund należy do Michała Piękosia, Dziennik Trybuna.
No ja właśnie dopiero co wróciłem z urlopu i byłem w szoku, widząc tam masy turystów z Rosji, podczas gdy cały czas jeszcze obywatele Ukrainy, mężczyźni, nie mogą opuszczać swojego kraju. I to jest bardzo niesprawiedliwe, że z jednej strony nagradzamy obywateli Rosji tym, że mogą sobie jeździć po Lazurowym Wybrzeżu, a tymczasem mężczyźni, którzy są z Ukrainy, muszą siedzieć w okopach i walczyć na wojnie. No to jest, wydaje mi się, stan, który jest totalnie nie jest do zaakceptowania i jeżeli Unia czegoś nie zrobi z tym, to będzie to skandaliczne.
I bardzo dziękuję za udział w debacie. Miłosz Lodowski, publicysta, Marek Wróbel, Fundacja Republikańska, Michał Piękoś, Trybuna, byli Państwa i moimi gośćmi.
Dziękuję Państwu. Miłego dnia.
Miłego dnia panowie. Państwu również życzę dobrego spędzenia tego dnia. Dziękuję.